Siema, siema, z tej strony Musek. Słuchajcie, mm, dzisiaj zrobimy sobie na super płaskim oczywiście z takiej wioseczki wioskę typowo japońską. No dobra, ktoś teraz powie, no dobra, słuchaj, masz wioskę, no zaraz będziesz wszystko przebudowywał, diablił. Jest bardzo łatwy sposób na to, jak, jak zrobić e, wioskę japońską. I naprawdę, uwierzcie mi, to nie zajmuje wcale dużo czasu. E, tylko trzeba się na tym skupić. No i wziąć się, wziąć się za to, a nie od, odkładać to. Słuchajcie, na początek najprostsza rzecz, jaką możemy zrobić, to jest wzięcie sztandaru. Zrobienie, o, takiego sztandaru. Podchodzimy do domku. Słuchajcie, mamy wyspę, mamy wioskę japońską. No i koniec, słuchajcie, tutaj, tutaj e, stawiamy przy każdym domku sztandar i mamy koniec. Więc ja wam za dzisiaj bardzo, bardzo dziękuję. Do zobaczenia następnym razem. Nie no, słuchajcie, to jest żart. Słuchajcie, nie robimy czegoś takiego. Naprawdę pokażę wam, jak poprzerabiać te domki, żeby wyglądały teoretycznie jak w stylu japońskim. Dobra, tu już mamy tak. No nie, czekajcie, tu cokół, cokół niepotrzebnie był zrobiony. To już poprawiam na szybko. Bo tu widzieliście, zrobiłem niepotrzebny, niepotrzebny cokół, przepraszam. Niepotrzebny, niepotrzebny dodatkowy ten. Oczywiście klasycznie do, <clears throat> do domków w stylu japońskim. Oj, czekajcie, muszą być dodane lampy.
No to jest taki element, który, który już tu zazwyczaj charakteryzuje te domki. I teraz tak, <clears throat> niszczymy oczywiście to i ciekawym sposobem jest stworzenie przejścia z ognisk. No i teraz tak, tylko nie w taki sposób, no wejdź do środka, tylko na wysokości o tej. No dobra, ale ktoś tak powie, no słuchaj, no ale to tak słabo wygląda, to co oni będą się palić wychodząc z tego domku? Nie, słuchajcie, yy, już wam pokazuję, o co chodzi. Ognisko można p-, oczywiście zgasić. Każdy z was to na pewno wie, że, ogni-, że zgaszenie ogniska to jest najmniejszy problem. E, dlatego słuchajcie, bierzemy <clears throat> najlepiej, o, najlepiej miotaną e, miksturkę. Dajcie mi chwilkę, gdzie one były? A to były. Dobra, miotana miksturka. I te ogniska gasimy. I teraz tak, spójrzcie na to, wyszedł nam taki, takie jakby wejście. No dobra, no ale tak ktoś się spojrzy i mówi, kurczę, no jakoś dziwnie to wygląda. Mm, do tego oczywiście musimy też dodać e, następująco drabinkę. Nie drabinkę, tylko płotek. Mm, <laughs> weźmy sobie, który kolor do tego jest najbardziej podobny. Najbardziej jest chyba świerk, tak mi się wydaje. To możemy ogólnie zniszczyć, szczerze mówiąc. To nam jest średnio potrzebne. I zobaczcie, dookoła domku robimy właśnie coś takiego. Właśnie takie ogniska. No, oczywiście ogniska zagaszamy, żeby się nam właśnie nie paliły. Chyba że chcecie komuś numer zrobić, to...
I teraz tak, na skrajnych rogach dodajemy płotki, a tutaj trzy i tutaj trzy przejścia. Do tego dochodzi, dochodzą schodki i już zobaczcie, już tutaj mamy taki styl ala japoński. Tak samo robimy tutaj. Raz, dwa, trzy, poprawka. Z tamtej strony raz, dwa, trzy, poprawka i jeden. Chodzi o to, żeby ca- w całym, w całej budowli taką ala symetrię utrzymać. Tu z tej strony też możemy w ogóle zrobić wejście, bo japońskie domki mają to do siebie, że, że, że nie mają tych otwieranych drzwi, tylko mają właśnie takie otwarte wejścia. No i zobaczcie, tu już macie praktycznie domek w stylu japońskim. Zobaczcie, ten już całkiem fajnie wygląda. I to jest, ale zobaczcie, to jest najzwyklejszy domek villagera. No tylko musicie kucnąć, żeby wejść. To też jest, e, co prawda, plus. Dobra, kolego, e, ty nam trochę przeszkadzasz, ale to jest już twoja sprawa. Tutaj trochę sobie poprawimy. Coś nie, dobra, niech to będzie. Niech to będzie taki, e, tutaj taki ten, nieźle. Dobra, y, jesteśmy już w domku, wchodzimy do tego domku. Y, oczywiście głównym naszym oświetleniem muszą być lampy, no bo w końcu musi to jakoś wyglądać. Um, dobra, w środku domek nie jest jakiś, jakiś wow, więc musimy go troszeczkę przydekorować. E, te rzeczy już na razie możemy wyrzucić, chyba że ktoś jeszcze planuje coś robić, ale no ja bym zostawił domek w tej formie. Już zobaczcie, domek z zewnątrz macie już zrobiony w stylu japońskim. Słuchajcie, zajęło nam to niecałe trzynaście minut. Wy będziecie to widzieli szybciej, ponieważ oczywiście to zostanie przyspieszone. Um, ale no po prostu uważam, że to jest chyba najszybszy sposób na zrobienie takiej tej. Domek wygląda fajnie, ponieważ ma swój taki styl. Jeżeli chcecie, możecie go jeszcze poprawić, więc to nie, to nie jest problem. No i słuchajcie, teraz jeżeli chodzi o dekorację, no to będziemy potrzebowali tak: lampy, sztandarów z flagą Japonii, kączki, mączki kostnej, mchu, podesną z mchu, e, drzewa akacji, małych akacji. To znaczy to wszystko uzyskamy właśnie z tego jednego mchu. Do tego oczywiście bambus, woda, e, ryby, akselotle, e, bale drewniane oraz, e, oraz liście, do tego glowstone, świecące pod wodą roślinki, rafę koralową, ognisko, półpłytkę, drzwiczki oraz płotek. Co zapomniałem. Słuchajcie, i z tego wszystkiego zrobimy sobie właśnie e...